Zwrot składek emerytalnych STiPP Pensioen to istotna kwestia dla osób, które pracowały w Holandii i chciałyby odzyskać wpłacone fundusze. Choć system emerytalny w Holandii może wydawać się skomplikowany, ale z odpowiednią wiedzą proces ubiegania się o zwrot składek nie musi być trudny. STiPP Pensioen to jeden z holenderskich funduszy emerytalnych, który gromadzi składki od osób pracujących na terenie Holandii. Jest to obowiązkowy fundusz dla osób zatrudnionych w niektórych sektorach, oferujący różne plany emerytalne zależne od stażu pracy i wynagrodzenia. Zwrot składek emerytalnych STiPP Pensioen przysługuje osobom, które opuściły Holandię i zakończyły tamtejszą działalność zarobkową. Ważne jest, aby przed opuszczeniem kraju złożyć odpowiednie wnioski i dopełnić wszelkich formalności wymaganych przez fundusz. Proces rozpoczyna się od złożenia wniosku o zwrot składek bezpośrednio w funduszu STiPP Pensioen. Wymagane może być przedstawienie dokumentów potwierdzających okres zatrudnienia oraz zarobki. Ważne jest, aby wszystkie dokumenty były kompletnie wypełnione i złożone w odpowiednich terminach. Jeżeli planujesz lub opuściłeś Holandię, nie zapomnij o swoich składkach emerytalnych STiPP Pensioen. Pamiętaj, że odpowiednie przygotowanie i zrozumienie procesu są kluczowe dla szybkiego i skutecznego odzyskania środków.